Dziś w Makaronie na Uszy fantastyczna postać Jonas Rathsman grał na żywo. Zobaczcie, jak się bawiliśmy.
Co ja robię właściwie? Wypoczywam.
Kto tutaj nawija makaron na uszy?
Wszyscy po kolei. On nawija teraz makaron na uszy. Adaś, nie nawijaj makaronu. Rób carbonarę.
Nawijasz makaron na uszy?
Zdarza mi się to w godzinach gastronomicznych pomiędzy 13 a 15.
A jak to robisz?
Kryteria konsumpcji apetytu, nie apetytu, makaronu, nie apetytu, są różne.
Bo tak naprawdę człowiek jest zwierzęciem stadnym i potrzebuje jakby kontaktu z innymi ludźmi.
Ty nawijasz jej makaron na uszy?
<laughs> Oj tak, zdecydowanie.
Ale to działa?
Działa, działa, działa. Nie mam już w ogóle szminki. <laughs>
Makaron to nasz ulubiony klub. Uwielbiamy tu przychodzić. Muzyka jest niesamowita, czyli DJ-e, nagłośnienie.
A to miejsce z czym ci się kojarzy?
A to miejsce jest z fajną muzyką.